Cześć kochani, dzień dobry, witam Was w odcinku z serii Q and A. E, powiem Wam szczerze, że może to nie było oczywiście tak, że był ogrom pytań, ale ich było bardzo dużo ku mojemu zaskoczeniu. Nawet nie sądziłam, słuchajcie, że macie e, tyle pytań do mnie. Myślałam, że wszystko udaje mi się, wiecie, rozwiązać tutaj pod filmami czy w wiadomościach prywatnych, że udaje mi się właśnie zaspokoić Waszą ciekawość, ale myliłam się. Także bardzo się cieszę, że daliśmy sobie tę możliwość, czyli właśnie ja wyszłam Wam naprzeciw i postanowiłam właśnie w razie konieczności taki odcinek nakręcić. I słuchajcie, ja postanowiłam ten odcinek podzielić na dwie części, czyli pytania z Instagrama, teraz właśnie w tym odcinku, i pytania, które pojawiły się pod filmem na YouTube, bo też nie ukrywam, nie chcę Wam odpowiadać szybko, zdawkowo, byle jak, tylko jeżeli są takie pytania, na które gdzieś tam chciałabym się, wiecie, rozwinąć, to się rozwinę, a też nie chcę Was tutaj, wiecie, przetrzymywać, żebyście godzinę czasu mnie wysłuchiwali. Także no, kto by miał na to czas. Nie gadam, zaczynam. Żałuję tylko, bo chciałam to Q and A nagrać z moim mężem, ale niestety on teraz wraca bardzo późno z pracy i nie dalibyśmy rady już po prostu tego we dwoje ogarnąć. Chyba że jakimś cudem uda się, że zasiądzie ze mną do tej drugiej części. Trzymamy kciuki, bo dzisiaj tylko tą jedną część, czyli instagramową właśnie nagrywam. Pierwsze to może nawet nie jest pytanie, tylko takie stwierdzenie. Wydajesz mi się bardzo zorganizowana, podziwiam Cię za to. Bardzo dziękuję. Powiem Wam szczerze, oczywiście to nie jest tak, że jestem perfekcyjna. No, jestem tylko człowiekiem, ale ja lubię mieć wszystko pod kontrolą, wszystko zaplanowane, zorganizowane, bo ja w chaosie po prostu przestaję myśleć, przestaję funkcjonować. Naprawdę. Doprowadza mnie to wtedy do szału, jestem sfrustrowana i bardzo często na przykład bywam sfrustrowana, kiedy coś pokrzyżuje mi plany, na co ja na przykład nie mam wpływu, co nie jest dobre, no bo wiecie, jeżeli na coś nie mamy wpływu, no to po co się tym zadręczać, no ale cóż, pracuję nad tym mimo wszystko, no niemniej staram się, naprawdę staram się. Kolejna rzecz, to już jest właśnie pytanie. Hej, czy ciężko Ci pogodzić obowiązki prowadzenia firmy, bycia mamą i dbania o dom oraz gospodarstwo? Powiem Wam szczerze, ja miałam taki moment w swoim życiu, kiedy właśnie byłam w ciąży z Nadusią, czyli wtedy zrezygnowałam z pracy, no i generalnie byłam w domu. Byłam w domu, to była też ciąża zagrożona, więc ja nie mogłam robić nic, nawet nie mogłam sobie obiadu ugotować, całe dnie musiałam leżeć i to doprowadzało mnie, słuchajcie, do szału. Ja jestem typem osoby, która nie może mieć za dużo wolnego czasu, bo ja wtedy wiem, że ja za dużo myślę, ja za dużo się przejmuję, ja za dużo analizuję, wiecie, pewnych sytuacji, dlatego ja lubię mieć wypełniony czas.
Oczywiście nieraz jest to przekleństwem, bo jest dużo do zrobienia, a na przykład właśnie coś się wydarzyło, coś, coś się stało i, i wówczas nie mogę dokończyć tego, co sobie zaplanowałam, ale y, lubię, naprawdę lubię cały czas coś robić. Y, no mówię, w takiej próżni bym się zanudziła. I oczywiście bywa tak, że mam na przykład wyrzuty sumienia, że za mało czasu poświęciłam mojemu dziecku, czy za mało czasu poświęciłam y, mojemu sklepowi, czy za mało czasu poświęciłam YouTube'owi. Bywa tak, oczywiście, ale, ale to jest chwilowe. <laughs> Później, słuchajcie, się ogarniam, mówię, nie no, bez przesady, jestem tylko człowiekiem. Jeżeli się źle czuję, jeżeli coś mi wypadło, jeżeli cokolwiek się wydarzy, no to jakby każdy na pewno też to zrozumie i nie będzie mnie z tego rozliczał. Ja po prostu dla siebie jestem strasznie surowa i to nie jest do końca dobre, także to, to nie jest też tak, że ja Wam mówię, bierzcie ze mnie przykład, bo to też nie jest zbyt dobre. Wiem, skąd są u mnie takie zalążki, wiem, z czego to wynika, natomiast to nie jest na pewno temat na ten film. Niemniej, no tak jak mówię, lubię mieć zajęty czas, lubię mieć zajętą głowę. I teraz, czy jest trudno? Oczywiście. Dlatego, że słuchajcie, ja jak wiecie z Nadusią jestem cały czas, cały czas. Mój mąż ma taką pracę, gdzie no po prostu umówmy się, no nie ma tak, że weźmie sobie urlop czternaście dni i się tam nie pojawi. Ja w mojej pracy mogę to zrobić, ja po prostu zatrzymam sprzedaż w sklepie, tak? Ja, słuchajcie, nie, przestanę chwilowo wrzucać na YouTube. Mogę to zrobić i to też nie będzie tak, że my po prostu nie przeżyjemy w momencie, kiedy ja nie będę miała dochodów. Dlatego no, u mnie to wygląda zdecydowanie, u mnie jest to zdecydowanie spokojniejsze i ja pracuję, bo chcę pracować. Oczywiście nie jest tak, że ktoś wywołuje na mnie jakąś presję. Chcę i za to też jestem, słuchajcie, wdzięczna, bo wiem, że są sytuacje, w których na przykład właśnie jesteśmy, no ży- życiowa sytuacja na przykład nas do tego zmusza, tak? Czy zmusza nas do, zobaczcie, poprawię się, czy zmusza nas do, załóżmy, osiągnięcia jakiegoś progu, jeśli chodzi o zarobki. No różnie w życiu bywa, naprawdę różnie w życiu bywa. U nas gospodarstwo jednak wiedzie prym, to z niego się w największej mierze utrzymujemy, dlatego to też do niego z takim szacunkiem podchodzimy. Podchodzę też ja jako żona rolnika, czyli ja po prostu no nie wyobrażam sobie sytuacji, w której będę kłócić się z mężem o to, że no nie może w danym dniu mieć wolnego. No taka praca, taki zawód, bez przesady. I na gospodarstwie, słuchajcie, zawsze jest coś do zrobienia. Teraz jest zima, wydawałoby się, że będę miała męża w domu. Nic bardziej mylnego, oczywiście jest miliard innych pobocznych rzeczy, które trzeba zrobić. Swoją drogą o wszystkich takich rzeczach mój mąż Wam opowiada na swoim kanale rolniczym, także tam Was zapraszam, jeżeli jesteście ciekawi, jak to wygląda właśnie okiem rolnika. No tak jak mówię, zimą też jest tutaj praca. Oczywiście on daje sobie luz. Ja też go na, proszę właśnie, jeżeli widzę, że już wymyśla i już wyszukuje, słuchajcie, na siłę, no to albo staram się to ogarniać razem z nim, żeby mu było łatwiej, albo po prostu mówię: Olek, odpuść, bo roboty i tak się, słuchajcie, nie przerobi. Więc mm, praca też na swoim jest o tyle taka, wiecie, uciążliwa, że to Wy za wszystko odpowiadacie. W momencie, kiedy Wy nie pracujecie, to nie zarabiacie. Jeżeli, wiecie, pracujecie w firmie, pójdziecie na L cztery, czy macie urlop, to wszystko macie wtedy wypłacane. No chyba że jest to urlop bezpłatny, to wiadomo. Natomiast jeżeli prowadzicie coś swojego, no to tak jak mówię, nie ma pracy, nie ma zarobków, więc tutaj naprawdę jesteśmy kompletnie i stuprocentowo um, kowalami własnego losu. Um, także bywa ciężko, naprawdę bywa ciężko i ja nie powiem, że nie. To też, słuchajcie, wiecie co, ja mogę to porównać, ponieważ nieraz mamy się licytują, a masz jedno dziecko, co ty tam wiesz, ja mam dwoje, troje, ja dopiero muszę się zorganizować. Owszem, natomiast ja wszystkie moje, powiedzmy, biznesy, przedsięwzięcia traktuję jako też takie moje dzieci. Oczywiście Nadusia jest tym pierwszym, jedynym, najważniejszym, ale mm, wiem, że na wszystko muszę poświęcić czas i nie podchodzę, wiecie, tak po macoszemu do, do pewnych rzeczy, dlatego też ja uważam, że to nie jest tak, że ilość dzieci równa się możliwości, jakie możemy dokonać. No, w pewnej sferze tak, ale to też zależy oczywiście od naszego podejścia. Ja też nie ujmuję mamom, które mają na przykład troje dzieci, które no nie mają po prostu głowy na pracę, na jakieś tam własne działalności. Pewnie też bym, słuchajcie, nie miała, bo, bo, bo przy, jednak przy większej ilości dzieci jest więcej roboty takiej domowej, którą też trzeba wykonać. No nikt za nas tego nie zrobi, to co ja zawsze powtarzam, więc no mówię, to są, słuchajcie, zależy w jakim jesteście, jesteśmy momencie życia, na jaką pomoc możemy liczyć. Jeżeli nasz mężczyzna pracuje, powiedzmy, nie wiem, od szóstej do czternastej, czy wiecie, na przykład chodzi na nocne zmiany, to też jest inaczej, bo już cokolwiek możemy sobie, wiecie, zaplanować, wiemy, kiedy mniej więcej mamy go w domu, kiedy możemy podzielić tą opiekę nad dziećmi. Naprawdę, słuchajcie, życiowa sytuacja każdego z nas na pewno różni się i patrzcie na siebie, naprawdę nie licytujmy, przestańmy się licytować z innymi, przestańmy myśleć, jak inni to robią, czy dlaczego to robią, dlaczego tego nie robią, skupiajmy się na sobie. Ja naprawdę skupiam się na sobie, nie gdybam. Jeżeli ktoś robi inaczej, uznaje, że to mu wystarcza, uznaje, że, że tak mu jest dobrze, mi tym bardziej. Naprawdę ja patrzę, ja patrzę na siebie, skupiam się na sobie, na swojej rodzinie, na swojej pracy, żeby wykonywać to jak najlepiej. O, patrzę, że tutaj słoneczko się przebija. Żeby wykonywać to jak najlepiej i zajmuję naprawdę głowę um, Tym, co moje, tym, co moje. Innych oczywiście bardzo zawsze wspieram, mówię, nie oceniam, każdy jest w innej sytuacji, nigdy, nigdy naprawdę staram się nikogo nie oceniać, bo różnie w życiu bywa, naprawdę różnie w życiu bywa, więc tak jak mówię, no jest trudno godzić pewne rzeczy, ale nie jest to niewykonalne w moim przypadku. I widzicie, jak ja się rozgaduję, także dobrze, że podzieliłam ten film. Czy masz jakieś metody na organizację czasu? No przede wszystkim, słuchajcie, kartki, planery, kalendarze, komórka, wszędzie po prostu notuję to, co mam pod ręką akurat, wiecie, czy to jest telefon, no telefon mamy najczęściej, czy właśnie mój kalendarz, czy jakieś karteczki nawet, notuję, wieszam na lodówkę, naprawdę w zależności od tego, jak mocny, jak ważne to jest wydarzenie, jak mocno muszę to zapamiętać, to po prostu wieszam to, czy, czy, czy zaglądam, mam to w takim miejscu, gdzie wiem, że do tego sięgnę. I słuchajcie, no staram się planować nawet z takim solidnym wyprzedzeniem niektóre wydarzenia. Jeżeli na przykład ja wiem, że mam pojechać do mojej Ani fryzjerki, to jest błaha rzecz, ale mówię, taki przykład, który mi się nasunął i spędzę tam cztery godziny, to ja nie mogę sobie tego zaplanować, wiecie, z dnia na dzień, z minuty na minutę, ponieważ ja wiem, że ja muszę wtedy właśnie mieć opiekę dla dziecka, ja muszę przedyskutować z osobą, która z Nadusią w tym momencie zostanie, wiecie, czy, czy jej pasuje, czy może i tak dalej. Umawiamy się konkretnie, wszystko planuję tak, jeżeli się da, to z wyprzedzeniem, czy jakieś, słuchajcie, badania u lekarza, naprawdę cokolwiek, tak? Czy jakiś wyjazd, to takich rzeczy nie zostawiam na ostatnią chwilę, bo wtedy może po prostu nie wyjść. A ja też jestem taką osobą, która no, słuchajcie, ja nie będę miała pretensji na przykład do mojej mamy w momencie, kiedy powiem jej, mamo, zostań mi jutro z Nadusią, bo ja muszę to i to, ona mi powie, nie, słuchaj, bo mam swoją sprawę i wiecie, ja bym mogła z pretensjami, bo są tacy ludzie, umówmy się, no nie, no każdy ma swoje życie, dlatego szanujmy siebie i innych i ogarniajmy to tak, żeby, żeby po prostu dać radę. No w kupie siła, słuchajcie, w kupie siła, także sięgajmy po pomoc, pytajmy. I tak jak mówię, szczególnych metod na organizację czasu ja nie mam. Też dużo rzeczy wypada, słuchajcie, nagle. Nagle, słuchajcie, pojawia się fakt, że ja muszę jechać do czterech urzędów jednego dnia, żeby zawieźć wszystko z tych urzędów gdzieś tam do piątego. Więc, no, mówię, to, to też wypada, ale to, to są właśnie takie rzeczy, które mm, też mają możliwość wystąpienia i ja w tym wszystkim nie zginę, bo ja nie odkładam rzeczy na później. Jak ja mam coś załatwić, o, może słuchajcie, moja rada właśnie w kwestii organizacji jest taka, że nie odkładam niczego. Jeżeli ja wiem, że coś muszę zrobić, to ja to po prostu robię. Jeżeli ja wiem, że dzisiaj muszę, nie wiem, wstawić cztery prania, to ja, ja choćby naprawdę, słuchajcie, yy, świat się zatrzymał, ja muszę te cztery prania wstawić, bo ja wiem, że na przykład przez kolejne dwa dni jestem yy, na wyjazdach, nie mam mnie w domu i ja tego nie zrobię, tak? A te rzeczy muszą mi wyschnąć, muszą, to, to są błahe rzeczy, słuchajcie, ale Tu wszystko na wszystko ma wpływ, naprawdę. Przy prowadzeniu właśnie jakiejś tam działalności, przy nagrywaniu, przy prowadzeniu domu, wszystko na siebie ma wpływ, wbrew pozorom. Tak samo gotowanie obiadu. Kiedy wiem, że nie będzie mnie w domu o poranku, nie zdążę przygotować obiadu, to robię to dzień wcześniej, na dwa dni. No takie, słuchajcie, są zależności. Czyli mówię, wszystko na wszystko ma wpływ i to, co mam zrobić teraz, to robię teraz. Kolejne pytanie, czy zarobki z YouTube pomagają zasilić domowy budżet? Słuchajcie, oczywiście. Ja nie powiem Wam, że nie. Oczywiście, że tak. To nie są może jakieś kwoty, wiecie, jak youtuberów, którzy mają gdzieś tam tysiące, tysiące wyświetleń, tysiące subskrypcji, ale już są, więc skłamałabym, gdybym powiedziała, że nic z YouTube'a, z YouTube'a nie mam. I pomagają, owszem. Jeżeli, słuchajcie, na przykład y, będziecie traktować swój kanał tak jak ja, czyli jako coś dodatkowego, nie będziecie wywierać na sobie presji, że wiecie, musicie tym zarobić na rachunki, na, wiecie, że bez tego po prostu wy nie dacie rady, to wtedy też jest inaczej, łatwiej to wszystko przede wszystkim e, przychodzi. Oczywiście do, od momentu założenia kanału do momentu zarabiania musi upłynąć troszeczkę czasu. Do, potem od tego zarabiania do większego zarabiania to znowu jest jakiś czas. To tutaj to nie działa, słuchajcie, tak szybko. To nie działa tutaj tak szybko i mm, owszem, tak jak mówię, jest to tak, no, można wspomóc domowy budżet, ale słuchajcie, nie traktujcie tego nigdy jako taka sprawa priorytetowa. Zawsze starajcie się mieć coś ponad to, coś obok, dlatego że YouTube jest kruchą sprawą. Tutaj, słuchajcie, liczycie na to, że na przykład wy, wiecie, wydajecie jakiś fajny film, w waszej ocenie jest on niesamowicie przydatny i potrzebny ludziom i w ogóle wszyscy muszą go zobaczyć, po czym wyświetlenia są takie, że macie ochotę usiąść i płakać. Dlatego no, nie radziłabym się tak aż mocno skupiać na tym, przywiązywać do tego, po prostu mm, twórzcie tak, jak Wam w duszy gra. Każda osoba ma swojego odbiorcę, każda osoba znajdzie swojego odbiorcę. Jeżeli na YouTube udajemy, jeżeli robimy coś w, w takiej dość małej zgodzie ze sobą, to ludzie to i tak wychwycą, prędzej czy później. A to nam jest, słuchajcie, naprawdę niepotrzebne, tak mi się wydaje, więc robimy tak, jak czujemy i, i, i wtedy, słuchajcie, to, to jeżeli ma pójść, to to pójdzie, to przede wszystkim. No a kolejna sprawa, tak jak mówię, ja tego nie traktuję pierwszorzędnie. To nie jest, i, i zawsze będę to powtarzać, YouTube nie jest moją pracą zarobkową, absolutnie. Czyli ja się nie skupiam na tym, żeby na YouTubie wyciągnąć, załóżmy, pensję. Nie. Jeżeli tak jest, to super, jeżeli nie, to nie, nie ma też końca świata. Możecie też traktować zarobki z YouTube na zasadzie jakichś takich oszczędności, jeżeli będą wpływać Wam jakieś na początku małe kwoty i naprawdę małe, bo mówimy tutaj o kwotach rzędu, nie wiem, pięćdziesiąt, trzydzieści złotych, sto złotych, to jest, słuchajcie, sam początek zarabiania na YouTubie.
Możecie to odkładać. Słuchajcie, no dwadzieścia złotych do trzydziestu złotych, później do pięćdziesięciu, to zawsze jest już jakaś kwota, tak? I przez rok czy dwa lata Wam się coś fajnego odłoży. Także tak to, moi drodzy, wygląda w mojej ocenie. W ogóle zabraliście ze sobą jakąś herbatkę, kawkę, coś do jedzonka? Mówiłam o tym. Jeżeli nie, to pędźcie do kuchni, dajcie pauzę, weźcie coś, bo to jeszcze nie koniec. <laughs> Lubisz czytać książki? Jak tak, to jaki rodzaj? E, lubię, naprawdę bardzo lubię czytać książki, ale też przyznam Wam otwarcie, mam strasznie ten temat zaniedbany. To znaczy, e, bywa moment, że naprawdę nie można mi odkleić od książek, a potem bywa na przykład y, ileś miesięcy, że ja po prostu po książkę nie sięgam. I przyznam szczerze, to nie jest tak, że wiecie, och, nie mam czasu, bo ja wiecie, bo ja tyle robię, bo ja mam tyle wszystkiego. Nie, to jest lenistwo, ponieważ na Netflixa i jakieś tam bzdury na nim mam czas, tak? Wieczorem odpalam i gdzieś tam sobie coś przeklikuję, coś robię i to oglądam. No więc w tym momencie mogłabym skończyć, załóżmy, pracować i wziąć na dwadzieścia minut książkę, no ale wiecie. Właśnie. Natomiast słuchajcie, tematyka, tutaj mam właśnie takie książki, powiedzmy, do przeczytania, niektóre już przeczytane. I tematyka, słuchajcie, no dobra, wezmę te dwie może, nie będę już tam, wiecie, kopać. Tematyka, jaka mnie interesuje, to przede wszystkim samorozwój, ale to od niedawna. Tutaj na przykład taka pozycja Myśl i bogać się, jak zrealizować ambicje i osiągnąć sukces. Jeszcze nie tknięta przeze mnie, ale mój mąż chyba już ją właśnie zaczął czytać. Ja z kolei, słuchajcie, no dobra, sięgnę. Sięgnę i powiem Wam, że część tej książki już przeczytałam, czyli Obudź w sobie olbrzyma i miej wpływ na całe swoje życie od zaraz. To jest chyba coś, od czego trzeba, trzeba zacząć, jeżeli chodzi o jakieś tam próbowanie z własnymi działalnościami gospodarczymi i tak dalej, i tak dalej. Ale to są, słuchajcie, takie, no mówię, takie powiedzmy gdzieś tam dodatki. Natomiast słuchajcie, najbardziej książki, jakie ja lubię, to przede wszystkim biograficzne, na faktach autentycznych i jeżeli pochodzą, czy opisują, opowiadają o okresie drugiej wojny światowej, to, to tak, to jest moja, słuchajcie, tematyka. Tutaj na przykład książka, którą pochłonęłam w dwa wieczory, czyli Tajemnica z Auschwitz, prawdziwa historia um, autorstwa Niny Majewskiej-Brown. Także tego typu, naprawdę tego typu książki i to, to jest też coś, nie ukrywam, co zawsze mi w głowie zostaje, co zawsze um, napawa mnie o taką, wiecie, refleksję. To, to są, to są ciężkie, okej, to są po prostu ciężkie tematy i nie ma o czym mówić. To jest taka najnowsza właśnie książka, no ale ona już też troszkę ma, bo u mnie, przy... no już, już ją troszkę mam, okej.
W każdym razie, jeżeli chodzi właśnie o tego typu książki, to naprawdę, naprawdę dużo, dużo, dużo mam ich na, swoich, na swoim koncie przeczytanych, ale to, to, nie, to nie jest tematyka dla każdego, tak? I, i umówmy się i, i tutaj nie lubię, słuchajcie, za bardzo jakichś takich um, powieści, romansów, tego typu. Słuchajcie, ostatnio nawet, bo w bibliotece wypożyczyłam Papierowa dziewczyna Giuliano Musso, ale no właśnie, to nie jest to, to nie jest to, wiecie, to nie są fakty, to są takie, ach, wiecie, różnie z tym bywa. I, i, i jednak, no tak jak mówię, no ja wolę, wolę fakty, wolę, wolę suche fakty, wolę biografię. Na swoim koncie mam też książki, e, które czytałam w języku niemieckim, teraz też bardzo zaniedbałam ten temat, e, ale e, pamiętam jeszcze, jak mieszkałam w moim rodzinnym mieście, to chodziłam do wypożyczalni, tam była cała seria takich kryminałów e, w języku niemieckim, przeczytałam wszystkie. Na studiach też oczywiście sięgałam po te książki, później po studiach również, żeby cały czas ten niemiecki sobie utrwalać, a teraz mam tyły niesamowite. Natomiast e, taką najnowszą książką, którą mam i którą zaczęłam co prawda czytać, ale o, zobaczcie, marnie, marnie mi to poszło. To, to było jakieś tam jedno, wiecie, jeden raz się do tego przysiadłam. Um, to jest, słuchajcie, Die Suche Charlotte Link. Oczywiście um, powieści w polskim przekładzie też znajdziemy tej autorki, także um, pewnie kojarzycie, jeżeli jesteście um, gdzieś tam bliżej z, z literaturą, z książkami, to, to pewnie kojarzycie. No, także no mam tyły, mam tyły, ale tak jak mówię, jeżeli już, to jakieś takie motywacyjne dla siebie, yy, książki po niemiecku, wtedy może być to po prostu każda tematyka, bo tak naprawdę skupiam się tutaj na mm, słownictwie, na y, jakichś tam y, frazach, wiecie. A jeżeli chodzi o takie, które totalnie do mnie przemawiają, to są właśnie książki z okresu drugiej wojny światowej, w zasadzie opowieści, czy historie, czy biografie właśnie osób z tamtego okresu. Jak dbasz o siebie, czy prowadzisz zdrowy tryb życia? Z tym, słuchajcie, to jest naprawdę u mnie o ludzie. Jak złapię bakcyla, słuchajcie, to będę ćwiczyła codziennie, dzień w dzień, na przykład przez miesiąc. Naprawdę. A później jak mi bakcyl odejdzie, to przez rok nie będę robiła nic w tym kontekście. Tylko spacery. Tylko albo aż. Więc yy, naprawdę różnie. Nieraz oczywiście staram się, wiecie, nie podjadać słodyczy i tak, ale no nie umiem, <laughs> nie umiem. Naprawdę. Nawet jak, słuchajcie, ćwiczyłam, yy, no to i tak podjadałam słodycze. Natomiast yy, był moment w moim życiu, to było jakoś tam po porodzie, nie wiem, czy Wam wtedy o tym opowiadałam, chyba tak. W każdym razie wytrzymałam na takiej diecie, że diecie, wiecie, dieta, normalnie dieta, To słowo budzi we mnie, słuchajcie, naprawdę <laughs> irytację. E, trzy tygodnie. To było w kontekście całego mojego trzydziestoletniego życia, słuchajcie, na diecie byłam trzy tygodnie, koniec. E, to nie są tematy dla mnie, naprawdę to nie są tematy dla mnie. Mm, oczywiście, kiedy widzę, że coś przeginam w którąś stronę, e, no to staram się ograniczyć, ale no lubię słodycze i nie lubię ćwiczyć, chyba jak większość z nas. Jak mieszka Wam się w nowym mieszkaniu? Nie żałujecie zmiany. I właśnie dlatego też między innymi chciałam, żeby mój mąż był ze mną w tym Q and A, bo niektóre pytania są do nas, ale dobra, odpowiem za nas dwoje. E, mieszka nam się fantastycznie, przede wszystkim dlatego, że tutaj też mamy ciszę i spokój, dokładnie tak jak tam, gdzie mieszkaliśmy wcześniej. E, z tą różnicą, że zamiast lasów mamy pola. E, I przede wszystkim, słuchajcie, mój mąż, on może wejść do domu o każdej porze dnia po prostu i coś mi powiedzieć, możemy coś wspólnie załatwić, nad czymś się pochylić, może coś zjeść przede wszystkim, to po prostu, słuchajcie, jest tak, że o, ja nie mogę, ja muszę go z tym jedzeniem pilnować jak małego dziecka nieraz, bo naprawdę on wyłącza się, on jak wpada w po prostu wir nieraz jakiejś tam pracy, szaleństwa, to się wyłącza mu jedzenie. Serio, on, on by mógł nie jeść cały dzień. Także bardzo się cieszę. I słuchajcie, no tak, przede wszystkim właśnie my jesteśmy teraz razem. My nie jesteśmy tak, że Olek jest na gospodarstwie, a my z Nadią w domu, tylko my jesteśmy wszyscy na gospodarstwie albo wszyscy w domu. Jest mi zdecydowanie łatwiej, wiecie, wziąć Nadusię i robimy przejażdżkę do taty na pole, niż jak miałam właśnie stamtąd jechać tu, przesiadać się w inne auto, takie typowo, wiecie, na pola i jechać. O, wiecie, to, to były całe ceregiele, naprawdę, to były całe ceregiele, więc um, nie żałuję. Nie. Powiem Wam szczerze nawet, że chyba mój mąż czasami gdzieś tam bardziej zatęsknił, bo wiecie, on jest jednak cały czas w pracy, on ma pracę, wiecie, za oknem, ale to ja mówię do niego, że to jest przecież tak jak u mnie, ja pracuję z kolei w domu, wewnątrz domu i też mnie nieraz aż, wiecie, to dobija. Natomiast on gdzieś tam miał jakieś takie momenty, gdzie zatęsknił bardziej za poprzednim domem, a ja nie. To sobie wyobraźcie. Kolejne pytanie. Jak integracja na studiach? Robicie z innymi jakieś spotkania? Czy brak czasu? Słuchajcie, ja mam studia, bo może Wam o tym nie wspomniałam, ja mam studia w stu procentach online, więc bardzo się z tego cieszę, to raz. Myślę, że gdyby to nie była taka forma, to raczej bym na te studia nie poszła. To dwa. A trzy, ja nawet nie wiem, z kim ja studiuję, serio, nie mam pojęcia, no bo nie pokazuje mi, słuchajcie, znaczy mam tam, są tam jakieś, jak się zalogujemy na platformę, nazwiska osób, które na przykład były tam obecne pięć minut temu, które się zalogowały, czy które są teraz, ale mi to nic nie mówi, ponieważ ta platforma jest dla wszystkich, nie tylko dla naszego Wydziału Rolnictwa, więc no nie wiem, nie wiem, słuchajcie, naprawdę nie wiem i e, Powiem Wam szczerze, największa taka integracja, jeśli chodzi o studia, najlepsze takie momenty i takie, wiecie, przyjaźnie, koleżeństwo, to były studia dzienne zdecydowanie. Później nawet na magisterskich zaocznych, tam kontakty są... Nie ma kontaktów, słuchajcie, no każdy ma swoje życie, każdy dojeżdża tam nie wiadomo skąd i ja też, przyznam szczerze, nie byłam otwarta na jakieś nowe kontakty. Tam po prostu się jechało, przesiedziało się wykłady, przyjechało się na jakieś tam egzaminy, kolokwia i tyle. Także y, integracja w tym przypadku jest też żadna. I kochani, ostatnie pytanie, takie właśnie instagramowe powiedzmy, że już i tak ten, wy mnie po prostu znienawidzicie za ten film, tak długi powstał, ale mam nadzieję, że ktoś wytrzymał do końca. Słuchajcie, ostatnie pytanie, jak to robisz, że jesteś taka radosna, zadowolona, czy ty się w ogóle denerwujesz i wściekasz? I tu też to byłoby pytanie, na które mój mąż miałby <laughs> najwięcej do powiedzenia. Nawet, słuchajcie, było tak, że zanim dostałam to pytanie, to my z Olkiem przegadywaliśmy ten temat. Otóż, słuchajcie, ja jestem nerwus. Jestem nerwus, jakich mało, jakich po prostu chyba świat nie widział. Ja wpadam w szał po prostu w mig, w mig. Znaczy, to nie jest też tak, że wiecie, rzucam talerzami i tak dalej, ale po prostu krzyczę, opętaniec. Um, no, jestem nerwusem. I co ciekawe, słuchajcie, jak ja odpalam kamerę i jak ja wiem, że wiecie, że ja do Was będę mówić w ogóle, no to mi się nastrój jakoś tak sam poprawia, ale oj, po, naprawdę, słuchajcie, wierzcie, ja większość y, chyba mojego <laughs> życia jestem zła. <laughs> Naprawdę, ja nie, nie wiem, nie wiem o co chodzi. Ja jestem nerwusem, no nie będę Was y, kłamać. Oczywiście, mm, no dobra, no radosna też jestem bardzo często i, i można ze mną pożartować i tak dalej. W ogóle my z moim mężem to non-stop z czegoś żartujemy, ale, ale wściekam się naprawdę o tak. Także no, to nie jest oczywiście super i to nie ma się czym chwalić, bo no umówmy się, zawsze pewnie i u Was tak jest, że wyżywka, na przykład coś tam nie wyjdzie, to wyżywka jest na najbliższych. Hmm, także tak nie powinno być. Pracuję nad tym, staram się. Był taki moment w moim życiu, słuchajcie, to było właśnie na samym początku mojego związku z Olkiem, że on mnie jakoś tak potrafił, wiecie, wyciszyć. To znaczy ja wtedy przestałam właśnie, w... bo zawsze byłam nerwusem. To nie jest tak, że mi się to wzięło, wiecie, nagle, od, od dziecka. E, jakoś tak był po prostu chwila taka, że ja naprawdę się, słuchajcie, wyciszyłam. Ciężko mnie było zdenerwować, ale z czasem, z czasem jednak, słuchajcie, to co zakorzenione, to szybko może wrócić, więc no jestem, jestem nerwusem, ale tak jak mówię, jak mówię do kamery i tak dalej, ja też, słuchajcie, no umówmy się, ja nagrywam w momencie, w którym mam nastrój, w którym mam humor, w którym nie mam jakiegoś, wiecie, totalnego rozgardiaszu nad głową. Zawsze to wszystko jest w takich momentach, gdzie ja naprawdę jestem zadowolona, więc to jest to tak jak się śmieję, że my oglądając jakiegoś youtubera oceniamy tak naprawdę tylko dwadzieścia minut z jego całego dnia, a dzień ma dwadzieścia cztery godziny.
Więc to też, słuchajcie, wszystko naprawdę musimy my jako osoby oglądające brać z przymrużeniem oka, bo tak, mam, dzisiaj mam w ogóle dobry humor, dobry dzień. W końcu się, słuchajcie, wyspałam, moje dziecko pospało, bo mamy ospę w domu, więc tak jak Wam wspominałam, czy wspomnę Wam we vlogu, który będzie po tym filmie, nie wiem, co wiedzie pierwsze, no to, no to wiecie, no humor dopisuje, bo spać dwie godziny w nocy, a spać pięć, no to jest różnica. <laughs> W każdym razie, no właśnie, nagrywam, nagrywam w momentach takich, gdzie jestem radosna, gdzie mam energię, gdzie tą energię mogę Wam przekazać. Chociaż też zdarzają się momenty, w których mówię Wam, że brak mi mocy, brak mi siły, brak mi wszystkiego i w ogóle. Um, ale, ale tak jak mówię, no z reguły, z reguły, no staram się, ale jestem nerwusem, niestety. Dobrze, i to były, słuchajcie, wszystkie pytania instagramowe, które dla Was wybrałam i to były też takie pytania, które się, wiecie, nie powielały, więc mam nadzieję, że film Wam się spodobał, że w jakimś stopniu Wasza ciekawość została zaspokojona. Teraz e, obiecuję nagrać jeszcze jedną część, e, czyli pytania, które pojawiły się pod filmem na YouTube. Tymczasem dziękuję Wam pięknie za oglądanie. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w kolejnych filmach.